Uruchamiamy kolejny kierunek studiów, który uruchamiamy w bardzo ścisłej współpracy z firmami, z biznesem, z otoczeniem naszego uniwersytetu, także z udziałem naszego miasta.
To kolejna bardzo dobra informacja i przede wszystkim inicjatywa dla nas wszystkich, dla łodzian, dla Łodzi. Kierunek, który łączy naukę z tym, co bardzo istotne, czyli z późniejszą realizacją się w pracy, czyli biznesem. Bardzo istotne z punktu widzenia przyciągania młodych ludzi, którzy, mam nadzieję, dzięki temu znajdą swoje miejsce, nie tylko w aspekcie studiów, ale później bardzo dobrej pracy. Więc inicjatywa, która wpisuje się w nową Łódź, Łódź przyszłościową, która szuka nowych wyzwań.
Widzimy, że duże firmy, duże korporacje stawiają na robotyzację i widzą w tej technologii swoją przyszłość i w tym kierunku transformują swój biznes.
W Banku Nordea pracujemy z tematem automatyzacji od 2015 roku. Zaczęliśmy z prostymi skryptami w Blue Prismie, czyli z robotami, które miały na celu zastąpić nudną, manualną, powtarzalną pracę pracowników operacyjnych typowego back-office'u. W tej chwili dodajemy do tego elementy sztucznej inteligencji, rozpoznawania tekstu pisanego czy połączenia z różnymi bazami danych.
Mamy do czynienia z wykorzystaniem robotów w bardzo złożonych procesach biznesowych. Te roboty potrafią już analizować dane, zbierać dane, wręcz podejmować decyzje.
Rozwój tych technologii spowodował, że one mają charakter bardziej użytkowy. Dzisiaj ważniejsze jest zrozumienie biznesu, procesów, jakie zachodzą w firmie i użytkowanie oprogramowania niż sama umiejętność jego zaprogramowania i doskonalenia.
Nieprzerwanie w Polsce od 2017 roku obserwujemy ciągły wzrost zapotrzebowania na specjalistów z obszaru RPA.
Poszukujemy analityków biznesowych, którzy są w stanie rozpoznać potencjał procesów do przyszłej automatyzacji czy robotyzacji. Poszukujemy tech leadów, czyli zaawansowanych deweloperów, którzy są w stanie oceniać rozwiązania, które mamy już zbudowane.
Kompetencje zarówno są potrzebne twarde, jak i miękkie. Jeśli chodzi o twarde, tutaj jest o wiele łatwiej, bo to jest coś, co możemy tak naprawdę się nauczyć. Natomiast jeśli chodzi o kompetencje miękkie, one są bardzo ważne, bym powiedziała wręcz kluczowe ze współpracy z klientami i osobami, które chcą wdrożyć roboty.
Absolwenci tego kierunku studiów będą z jednej strony realizowali, implementowali roboty, ale z drugiej strony bardzo ważne jest, żeby posiadali kompetencje z obszaru biznesowego, żeby rozumieli, jak biznes przyszłości będzie wyglądał, jak biznes może się transformować dzięki użyciu technologii. Czyli potrzebujemy ludzi, którzy łączą ze sobą, jakby łączą dwa światy, świat technologii i świat biznesu. Oni będą gdzieś tutaj pomiędzy.
Od zawsze łączymy biznes, praktykę biznesu z umiejętnościami społecznymi, analitycznymi, z umiejętnością komunikacji, zrozumienia potrzeb klienta.
Studia zaprogramowaliśmy w ten sposób, że będziemy budowali kompetencje przyszłych deweloperów, przyszłych analityków biznesowych, czyli tak naprawdę cały obszar od momentu powstania idei do automatyzacji aż do jego wdrożenia. Jest tam kilkanaście funkcji czy kilkanaście stanowisk, które chcemy wyprojektować podczas trwania tego kierunku.
Przyszli absolwenci nowego kierunku studiów na Uniwersytecie Łódzkim no bez problemu znajdą pracę na bardzo ciekawą pracę w bardzo ciekawym zawodzie przyszłości.
Ten kierunek jest też takim tego emanacją takiej naszej filozofii, że no, technologia po pierwsze nie zagraża, ale po drugie daje szansę na lepsze jutro. Ostatecznie wszyscy raczej powinniśmy patrzeć w kierunku rozwoju i pracy, i umiejętności współpracy z technologią i widzimy, że to się też dzieje. Roboty i technologia biurowa automatyzująca rzeczywiście ma tą fajną cechę, że odbiera ludziom pracę, ale tą, której nie lubimy. Tą nudną, powtarzalną, błędogenną, tą, która najczęściej powoduje, że pracę niekoniecznie chętnie rano wstajemy do pracy. Natomiast dzięki temu daje nam możliwość poświęcenia więcej ilości czasu na te fajne zadania, te kreatywne, te, które wiążą się z kontaktem z ludźmi, te, które wymagają naszej ekspertyzy czy doświadczenia. I jeszcze długo tak będzie.
Więc powiedziałabym, spektrum jest bardzo szerokie. Jeżeli tylko ktoś chce, to po tym kierunku wydaje mi się, że będzie miał naprawdę bardzo dużo możliwości znalezienia fenomenalnej pracy.